Siemano, z tej strony diim dwa i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek z Gothica. Tym razem yy, pójdziemy, wrócimy się do wieży Xardasa, bo powiedzieliście, że tam jest kilka rzeczy, o których kompletnie zapomniałem, które pominąłem.
Nie ma czego plądrować.
To ja też to postaram się sprawdzić. Tu pamiętam, że były te dwa łosie, które, e, to znaczy krwiopijcy po lewo, gobliny gdzieś tu jeszcze były i młode wilki. Mam nadzieję, że zaraz przestaną mnie gonić z tego względu, że nie chcę się z nimi prać. O nie, krwiopijca biegnie dalej za mną. Może dałbym radę, ale na razie nie chcę się tego w to bawić, bo co, jeszcze nie wbiłem nawet pierwszego levela? Czy już wbiłem? Nie pamiętam, co było w pierwszym odcinku. <laughs> Nie, chyba nadal mam zerowy. Mm, dobra, powiedzieliście, żebym wrócił się do wieży Xardasa. Tam podobno jest przełącznik, gdzie można otworzyć tę bramę. Podobno. Poszukamy. Yy, na pewno u Kawalona będę mógł się nauczyć jeszcze posługiwania mieczem, jak będę wracał od Xardasa, bo pewnie tam zdobędę trochę doświadczenia. Chyba że... Nie, teraz nie będę sprawdzał. A to jest bardzo fajnie porobione to, że w jedynce czaszki były koło szkieletów. Tutaj w dwójce już tak nie jest. Podobno gdzieś tutaj jest Lester. Zaraz to zobaczę. Owca. Po prawo jest jakiś wodospad. Jest wodospad, okej. Słyszę goblina. Widzę goblina. Okej. Na szczęście nie zaatakował mnie. Bo jakby zaatakował, bym mu w nosie. Gdzie ten Lester? Tu nic nie ma. To jest jakaś jaskinia. Może w tej jaskini siedzi czy coś. A raczej nie, bo tu jest goblin. Zaatakuje mnie? Jest jeden czy dwa? Jeden chyba. On na szczęście dużo nie bije, ale to też są te krytyczne uderzenia, więc niestety nie ma co się narażać tak za bardzo na to. Na razie jestem bez żadnego ekwipunku, bez niczego. Ciemny grzyb. Że to jest, to jest naprawdę jest Lester? Czy ktoś mi kit wciskał? Bo ja powiem, nie pamiętam, czy Lestera się gdzieś potem spotykało. Pewnie tak. Tu są dwa, więc sobie daruję. Ale jest też ognisko. Myślę, że jak zdobędę jakiśkolwiek lepszy ekwipunek, to na pewno tutaj wrócę i będę wybijał te wszystkie gobliny, żeby zobaczyć, czy na pewno on tu jest, ale na razie trochę, trochę cykam.
O, tu są jakieś polne bestie. Już od razu sobie daruję. I wyjdę sobie na powierzchnię. Może ten Lester gdzieś tam siedzi w krzakach czy coś. Kto go tam wie. Zaraz zobaczymy. Roślina lecznica, cza, tu też. Tu chyba nic nie ma. A nie, jest jakaś strzała, krótki łuk, zwój, zwój, mikstura, mikstura, strzałka i wszystko. Może to był Lester. Ua, ua, ua. Ale powiedzieli pod wodospadem, koło wodospadów. Może w innym miejscu. Może on tu jest, ale ja tego nie pamiętam. Eee, okej. Okay. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Pod tym wodospadem nic nie ma, pewnie nie ma. Sama skała. Te wodospady wyglądały ładniej w jedynce. Ale deszcz, deszcz śmiesznie w dwójce wygląda. Jeśli zauważyliście, deszcz nie pada, że pada, pada. Tylko jest szt, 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 szt. W ten sposób. Wspomnijcie moje słowa szut, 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 szut. Ale nie jest to ciągły, ciągły deszcz, tylko to jest taki deszcz, wiecie, no inny. Okej, wróćmy jeszcze do wieży Xardasa. Podobno tutaj... Może tam gdzieś jest... Nie wiem, muszę zobaczyć, może jakiś filmik jest, gdzie jest Lester na początku gry. Fajnie by było spotkać starego druha i dowiedzieć się, co u niego. Okej, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Podobno jest przełącznik koło pieca. Jak nim nie mam, to jest piec, to jest kuchnia. Kuchnia się pojawia. Ale gdzie jest przełącznik? Tu nic nie ma, tu jest łóżko. A, ten obraz też jest na górze, czyli ma kopię. Koło pieca. No i gdzie to jest? Podobno tą kratę można otworzyć, co tutaj jest, ale jakoś nie widzę. Tam jest... O, tej księgi jeszcze nie czytałem, bo mi Xardas wcześniej zajął. Xardasie, Xardasie. Stara tabliczka? Przecież ja myślałem, że już ją wziąłem.
Nie mam bladego pojęcia, gdzie tutaj jest ten przełącznik. Serio. Może on tu jest, ale go nie widzę. Patrzcie, jaki kucharz. Sylwek, widzisz? Widzisz? Ucz się. Tak się smaży mięso. Nie nad całym ogniem, tylko trzeba trzymać tą patelnię i przemieszać cały czas. <laughs> A w ogóle mm, miałem pozdrowić Opusiego, to pozdrawiam. Mam nadzieję, że się Gothic dwa bardziej spodoba niż jedynka. Ale też zachęcam do oglądania jedynki, bo powiem wam, że to jest jednak część historii. Tam jest jakiś miks, jakaś skrzynka, tylko no nie mam tego pojęcia, jak ja mam to sobie otworzyć. I gdzie jest ten przełącznik? Nie wiem, weźcie mi, wyślijcie S S A na fejsie pod tym odcinkiem, jak go zobaczycie, jak go zauważycie, gdzie jest ten przełącznik dokładnie, weźcie mi kółkiem w pańcie, narysujcie.
Czym? Hej, ty!
Naprawdę jest mi ślepa pała. Dobra, pogadajmy z Xardasem.
Co mi możesz powiedzieć o tej kamiennej tablicy?
O, level up!
Sądziłem, że to jakiś magiczny artefakt. Okazało się jednak, że jej znaczenie jest znacznie mniejsze. Nie udało mi się do końca rozszyfrować wyrytych na niej znaków, ale wydają się one przekazywać historię prastarej kultury. Weź ją, jeśli chcesz. Do niczego mi się nie przyda.
Gdzie my w ogóle jesteśmy?
Mówiłem ci już. Niedaleko miasta Khorinis. Odbudowałem tutaj moją wieżę.
Przecież nie minął miesiąc, odkąd widzieliśmy się w Górniczej Dolinie.
Słudzy, których wezwałem do budowy mojej wieży, uwinęli się bardzo sprawnie.
Trudno zaprzeczyć. Gdzie mogę znaleźć lepsze wyposażenie?
Jeśli chcesz kupić broń i pancerz, musisz pewnie udać się do Khorinis. Ale w dolinie znajdziesz lecznicze zioła, które przywrócą ci siły utracone w walce. Wybierz się też nad jezioro, tuż przed moją wieżą. Znajdziesz tam ukryte przejście do doliny.
Dlaczego krąg ognia nie może się o tobie dowiedzieć?
Kiedyś byłem wysoko w hierarchii kręgu. Jednak już wtedy podejrzewałem, że kluczem do bariery jest magia demonów. Oczywiście nigdy nie udało mi się przekonać o tym pozostałych magów. Dlatego opuściłem krąg i oddałem się badaniu tajemnic mrocznych sztuk. To zbrodnia, której bogobojni wyznawcy Innosa, dobrzy i cnotliwi magowie ognia, nigdy mi nie wybaczą. Zapewne wiedzą, że wciąż żyję, ale nie mają pojęcia, gdzie mnie szukać. I niech tak pozostanie.
Więc co mam teraz robić?
Postępujmy dalej zgodnie z planem. Chwilowo nie widzę innej drogi. Postaraj się zdobyć oko Innosa. Ja w tym czasie poszukam odpowiedzi na moje pytania.
Okej, no dobra. Wiemy wszystko, co chcielibyśmy wiedzieć od Xardasa. Dobre rozwiązanie, ale ja nadal nie wiem, gdzie jest przełącznik. Hm. Serio, serio z tym powiedziałem, że jeśli wiecie, gdzie jest przełącznik, weźcie, zróbcie S S a tego miejsca, zaznaczcie mi, e, w Paincie, że to mam kliknąć, że to to jest przełącznikiem. A i gdzie jest Lester? Jeśli jest Lester, oczywiście. Bo to jest, to jest dla mnie zagadka, czy jest tutaj Lester gdzieś na początku koło wodospadu. Jak tak, to też proszę S S A pod Facebookiem. Jeśli zastanawiacie się, co, co będzie dalej po Gothicu, bo też pytacie, czy będzie Gothic trójka. Powiem tak, po Gothic dwa, jeśli wszystko dobrze pójdzie, czyli jak się zakończę i będzie wam się nadal podobał Gothic dwa, Noc Kruka, to na sto procent zobaczycie Gothica trójkę z dodatkiem Zmierzch Bogów. A jeśli to wam się spodoba, nagram coś, co będę grał pierwszy raz, czyli Gothica czwórkę Arkanie. Wiem, jak powiecie, przecież to już nie jest Gothic czwórka, bo to już nie bezimienny, tylko to jest jakiś inny bohater. Dobra, jeszcze teraz trzeba, chciałem przejrzeć, zobaczyć, czy nic nie ma, ale raczej nic nie ma. Dobra, jak nic nie ma, to nic nie ma, schodzimy na dół. Mhm. I teraz myślę, że można bez problemu pójść na farmę, bo tu raczej też już nic nie ma. Na farmę miałem już iść na samym początku tego odcinka, ale jak sami widzicie, nie wiem, z dziesięć minut poszło na to, że niestety, no, przeszło. Jeśli macie jakieś fajne ciekawostki, które warto pokazać, a ja je na przykład pomijam, czy zrobić coś po kolei, walcie śmiało, naprawdę, nie obrażę się, ja to na pewno pokażę, tak jak mi o Chromaninie przypomnieliście, bo byłoby czterdzieści jeden odcinków w takim wypadku, jakbyście mi w jedynce nie przypomnieli o Chromaninie. Bo przyznam, ja w Gothica grałem jeszcze jak one były wydawane w takich wersjach bardziej pudełkowych, z opisem, z książeczką, z całą instrukcją gry. Natomiast teraz to jest płyta, kod ze Steama i nic więcej, więc to nie jest to samo. Chcemy się czegoś u niego nauczyć.
Chcę się Pewnie.
Tu jest jeszcze inaczej, inny koszt jest broni jednoręcznej, broni dwuręcznej, łuk, że są w procentach idzie to wszystko, nie idzie tak jak w jedynce, że macie mm, adepta i mistrza.
Wróć.
Dobra.
Od razu lepiej. Wiele zapomniałeś, ale doprowadzimy cię do formy.
No jasne, że doprowadzicie mnie do formy. Wszyscy, każdy trener coś, coś mnie nauczy, więc będzie light. Na razie będę chciał się posługiwać tylko bronią jednoręczną, natomiast potem będę na pewno inwestował w broń dwuręczną. I chciałbym chyba zostać magiem. Czemu magiem? Bo najprościej?
Chociaż nie będę za bardzo szybko chciał kimkolwiek zostać. Na pewno obywatelem chciałbym zostać, bo obywatel może już wejść do Lorda Hagena. I ten wodny krąg mnie bardzo interesuje. Może w, u nich się bardziej zaczepię, bo to jest coś, co bardziej do dodatku pasuje, czyli do tego, tej nocy kruka. Jedyny mankament jest taki, że ja nie bardzo wiem, czy na tych małych levelach jestem w stanie robić te misje właśnie z Nocy Kruka, więc my, tak myślę, że dziesiąty level to jest gdzieś, gdzie dopiero cokolwiek zacznę sam robić, czyli będę robił do tej pory misję, misję, jeszcze raz misję. Tak przynajmniej mi się wydaje, że to będzie najlepsze rozwiązanie całego konfliktu, który tutaj posąg Innosa za daleko. Na razie nie będę z niego korzystał, bo nie mam żadnych punktów, czyli many nie zdobędę. I tu jest jakiś koleś, widzę, z owcami. Pasterz. Zaczepił mnie? O, zaczepił.
Hej, wędrowcze! Widziałem, jak wyszedłeś z pomiędzy gór. Ciesz się, że nie przyszedłeś tutaj trzy tygodnie temu. A wzięlibyśmy cię za zbiegłego więźnia, a wtedy szybko byśmy się z tobą rozprawili. Wyglądasz na wykończonego. Czego tu szukasz?
W pysk dawno chyba nie dostał, dlatego widział.
W górach zostałem zaatakowany przez bandytów.
Te przeklęte śmiecie! To pewnie ci sami, którzy ostatniej nocy ukradli nam owce. Miałeś niesamowite szczęście. Rzadko kto uchodzi z życiem.
Bandyci nie będą już was więcej niepokoić.
Czemu? Nie żyją?
Zadarli z niewłaściwą osobą.
Chwała Innosowi! E, proszę, przyjmij ten skromny dar. O, opowiem o tym pozostałym.
Potrzebuję lepszego wyposażenia.
Mogę ci powiedzieć od razu, że nie mamy nic do oddania. Jeśli cię na to stać, możesz coś kupić od Lobarta. Możesz też zapytać go, czy znajdzie dla ciebie jakąś pracę.
Gdzie znajdę Lobarta?
Jest gdzieś na farmie, to chyba oczywiste. W końcu to jego własność. Tylko nie próbuj z nim zadzierać. Niejednego już pobił i wyrzucił ze swojego podwórka.
Dobra, dowiedzieliśmy się chyba wszystkiego, co chcielibyśmy na początku wiedzieć.
Znowu jedno z tych przeklętych stworzeń.
Wiemy, kim, kogo jest ta farma. O, wilka atakuje.
Jedna bestia mniej.
Czemu on ma wilka na hita, a jest rolnikiem, a ja nie mogę zabić młodego wilka na cztery czy pięć hitów? Hm? Powiedzcie mi, jak to kurde jest?
Nie jestem pewien, czy owce tak chodzą. Serio. Mów do mnie.
Czemu wkroczyłeś na mój teren? Po czyjej ty jesteś stronie? Popierasz zbuntowanych farmerów czy króla?
Nie rozumiem.
Co? Lepiej ze mną nie zadzieraj, chłopcze. Chcę, żebyśmy wiedzieli, na czym stoimy. No więc, po czyjej jesteś stronie?
Jestem za królem.
Za królem! <laughs> Właśnie to powiedział strażnik miejski, zabierając mi moją ostatnią owcę. Gdzie są te świnie, kiedy naprawdę ich potrzebujemy? Gdzie byli, kiedy atakowali nas bandyci i orkowie? Powiem ci gdzie. W mieście, ukryci bezpiecznie za grubym murem obronnym. Więc daj mi spokój z królem.
Co się tu dzieje?
Pytasz, co się dzieje? Chłopie, skąd ty się urwałeś? Jesteśmy w przededniu wojny domowej. Do tej pory farmerzy traktowali czynsz jako sprawiedliwie naliczany podatek. Jednak odkąd w mieście pojawili się paladyni, coraz częściej odwiedzają nas strażnicy. Kawałek po kawałku rozkradając nasz dobytek. Jeśli tak dalej pójdzie, to wkrótce nic nam już nie pozostanie. Niektórzy farmerzy zaczynają się buntować. Pierwszy był Onar.
Powiedz mi coś więcej o tym Onarze.
Onar jest właścicielem największej farmy w okolicy. Całkowicie zerwał kontakty z miastem. Podobno zatrudnił najemników, aby nie dopuszczali straży do jego posiadłości. Trudno się zresztą temu dziwić. W każdym razie to zadziałało. Żaden strażnik miejski nie śmie postawić stopy na jego terenach.
Kim są ci najemnicy zatrudnieni przez Onara?
Nie wiem o nich zbyt wiele. Prawdopodobnie większość z nich to byli więźniowie z kolonii. Wszyscy wiemy, czego się po nich można spodziewać.
A co z tobą? Po której jesteś stronie? Chłopów czy króla?
Mieszkam zbyt blisko miasta, żeby mieć jakikolwiek wybór. Ale cieszę się z tego, to byłaby bardzo trudna decyzja. Król zabiera nam wszystko, co mamy. Z kolei Onar szczuje swoimi najemnikami każdego, kto nie chce się do niego przyłączyć. Dlatego większość farmerów wciąż nie może się jeszcze zdecydować. Jednak wcześniej czy później będą musieli opowiedzieć się po którejś ze stron.
Szukam pracy.
Jeśli chcesz, możesz u mnie pracować. Możesz pracować w polu albo znaleźć sobie jakieś inne zajęcie. Roboty na farmie nigdy nie brakuje. Mogę ci zapłacić albo, jeśli wolisz, dostaniesz ode mnie porządne ubranie. Te rzeczy są trochę warte. Nie mogę ci ich tak po prostu oddać. Jednak jeśli zgodzisz się dla mnie pracować, sprzedam ci je po niższej cenie. Na twoim miejscu wziąłbym ubranie. Trzeba zebrać rzepę z tego małego poletka przy stodole.
Dobrze.
Więc pośpiesz się, zanim zmienię zdanie.
Mmm, po czyjej ty, ty stronie, facet, czemu robisz mi takie problemy na samym początku? Eee, pobawimy się w rolnika. Zbierajmy rzepkę. Obstawiam, że ta rzepa nie jest dużo warta, ale jakbym go okradł, pewnie by był potem zły, znając życie. Więc nie, nie, nie będę tego robił. Ja wiem, że niektórzy fani Gothica są tacy, że testują wszystkie możliwości, wszystkie teksty, wszystko, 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 wszystko. Widziałem ostatnio nawet dyskusję. Czy wiecie, że u Torusa można zrobić to i to i to? Ja tak, kurczę, skąd on to wie? Ludzie też się pytali, skąd ty to wiesz, jak to zrobiłeś? A on, bo na kodzie można zrobić takie, takie i takie. No właśnie, kurde, po prostu byłem bardzo zdziwiony, jeśli w jedynce można takie rzeczy odwalać, a tutaj jest większy świat o kilka.
Oto twoja rzepa.
Widzisz? Jednak jest z ciebie jakiś pożytek. Zanieś je mojej żonie i powiedz, żeby je ugotowała.
Co z moją zapłatą?
Mogę ci dać pięć sztuk złota. Albo sprzedać ubranie po niższej cenie. Co wybierasz?
Sprzedaj mi ubranie po niższej cenie.
Dobrze, obniżę cenę o dziesięć monet.
Potrzebne mi jakieś ubranie.
Mogę ci dać czyste ubranie robocze, jeśli mi za nie zapłacisz.
Ile chcesz za to ubranie?
Zastanówmy się. Pracowałeś dla mnie w polu. Malet mówi, że przepędziłeś bandytów. Mieliśmy przez nich całą masę problemów. Dziękuję ci. Sześćdziesiąt sztuk złota.
To wciąż za dużo.
Proszę bardzo.
Hej! Mam tu dla ciebie kilka rzep.
Świetnie. To powinno wystarczyć do nakarmienia tych wszystkich głodomorów. Skoro już tu jesteś, kilka minut temu przychodził tędy wędrowny handlarz. Chyba zatrzymał się gdzieś po drodze do miasta. Znajdź go i zapytaj, czy nie ma dla mnie...
Daj mi złoto, a znajdę tego handlarza.
Chyba mogę ci zaufać. Tylko nie wydaj wszystkiego na gorzałe, słyszysz?
Czy możesz mi dać coś do jedzenia?
Jutro możesz wrócić po więcej.
Żona dostała, co mi miała. Powiem nawet więcej. Myślę, że teraz będzie można trochę na pole pójść. Znaczy na pole. Tu jest jakiś pulpit, ale zauważyłem, że nie wszystkie pulpity chyba da się czytać. Noc się zbliża. Ciemno już. Owca. Ale nie, wiem, najpierw pójdziemy po patelnię, po patelnię, bo tutaj widzę też są jakieś dziadygi. Ale pójdźmy po tą patelnię. Jak już nam misję daje, to niech, niech dostanie to, co chce. No.
Pokaż mi.
Patelnię.
Wybierz.
Podobno masz patelnię, stary. Wino. Wino też ma. Patelnia. Piła. Chyba jedyny minus jest taki, że od razu kupujemy.
Muszę iść.
Mhm. No to pójdę.
Jak so...
Dobrze, wracając do samego motywu, czyli teraz zostaniemy znowu z pięćdziesiąt expa. To jest wielki plus. Bardzo duży plus, nawet bym powiedział. Okej. Hej ty.
Hej, ty!
<laughs> pięćdziesiąt expa, proszę bardzo.
Oto twoja patelnia.
Dobrze, wypróbujmy ją.
Myślałem, że zacznę gotować czy coś, ale jednak nie. Ona cały czas tam gotuje. Tu jest jakieś łóżeczka. Jest jakieś pole uprawne. Farmer. A ten? Wino.
Jak idzie praca?
Jak zwykle. Roboty coraz więcej, pieniędzy coraz mniej. Jak źle pójdzie, to jutro napadną nas orkowie i spalą naszą farmę. Królewscy paladyni zajęli niemal całe miasto. Ale jakoś wątpię, żeby chciało im się ruszyć tyłki i ochronić nas przed orkami.
Mogę ci jakoś pomóc? Szukam pracy.
Znasz się na pracy w polu?
A na czym tu się znać?
Ech, w takim razie już ci chyba podziękuję. Jeśli chcesz się zatrudnić u Lobarta jako zwykły robotnik, to ostrzegam. Ludziom takim jak ty płaci naprawdę marnie.
Obiecał, że sprzeda mi tanio czyste ubranie, jeśli pomogę na farmie.
Nie, nie mam dla ciebie pracy, ale możesz przynieść mnie i chłopakom coś do picia. Przynieś no flaszkę wina, a powiem Lobartowi, żeś się świetnie spisał. <laughs>
Oto twoje wino.
Wolę nie pytać, jak je zdobyłeś. <laughs> A kogóż to obchodzi? Tak czy inaczej, dzięki. Postaram się, by Lobart usłyszał o tobie same dobre rzeczy.
Jakieś ciekawe nowiny?
Przysiągłbym, żem dwa dni temu widział orka na skraju lasu. Od tego czasu podczas snu staram się mieć choć jedno oko otwarte.
Ruszam w stronę miasta.
I?
Czy możesz mi powiedzieć coś ciekawego na temat miasta?
Nie, ale Malet zagląda tam od czasu do czasu. Może on coś wie, to znaczy coś, co by cię zainteresowało.
Bunt Onara pociągnie za sobą poważne konsekwencje.
Nie pozwolę się nikomu wykorzystywać. Ani królowi, ani temu tłustemu Onarowi.
Roboty coraz więcej, pieniędzy coraz mniej. Znacie to skądś? No właśnie. <laughs> A roboty coraz więcej za te same pieniążki, o tak powiem. O, to są polne bestie. Nie, idziemy stąd, idziemy stąd. Idziemy, uciekamy. Tu są jakieś owce, tu chyba też ktoś powinien być, ale nie wiem gdzie. Właściwie nie powinienem robić tych misji, bo mam sporo hajsu, więc... Ale cóż, farmerem przez pierwsze chwilę też trzeba być.
Ile chcesz za to ubranie?
Zastanówmy się. Pracowałeś dla mnie w polu, pomogłeś mojej żonie, wino mówi, że jesteś dla niego nieocenioną pomocą. A to już o czymś świadczy. Nieczęsto zdarza mu się chwalić pracowników. Malet mówi, że przepędziłeś bandytów. Mieliśmy przez nich całą masę problemów. Dziękuję ci. Czterdzieści sztuk złota.
Dobra, dawaj ty zdzierco.
Daj mi to ubranie.
W moim domu stoi kufer, w którym zamknięte są czyste ubrania.
Aha.
Żeby tylko ci nie przyszło do głowy wziąć sobie coś jeszcze.
Chwila! Czy masz dla mnie jeszcze jakąś
Nie, ale zapytaj moją żonę albo chłopców pracujących w polu. Może oni znajdą dla ciebie jakieś zajęcie.
Ojej, naprawdę, już taki dobroczynny jesteś. Nie no, żartuję oczywiście. Co do wina, to gdzieś dostaliśmy. Z tego co pamiętam. Ale w tym małżeństwie co za dobrze się chyba nie dzieje, jak oni śpią osobno. I mają... To jest Gomez przecież, prawda? Na obrazie. Tak mnie się wydaje przynajmniej. Szkoda, że to wszystko jest tak razem. W jedynce było to lepiej pomyślane. Mogę pas założyć? Mogę. Strój farmera. Spoko. Prześpijmy się do rana. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Prawdopodobnie, jak oglądasz ten odcinek, na playliście powinny już być kolejne do przodu odcinki. Mam nadzieję, że tak jest. To by było na tyle w odcinku drugim. Żegnam i widzimy się już niebawem w odcinku trzecim, czwartym, piątym i tak dalej. Do zobaczenia, pa pa! A i piszcie, co chcecie.